Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek Superfoods i dzisiaj chciałam Wam zaproponować warzywa z piekarnika w oliwie z przyprawami. Także będziemy potrzebować dwie papryki, zielona, czerwona, pół kalafiora właśnie takiego, kawałek pory, cztery marchewki, bo zrobimy więcej, takie słodkie właśnie warzywa, jedna pietruszka, dwa selery naciowe, dwie cebule, czosnek oraz kilka ziemniaków też się przyda, kilka, dwa, trzy ziemniaki zrobimy do tego. Także będziemy to wszystko tutaj obierać, kroić, myć oraz przyprawy. Czosnek granulowany, czosnek niedźwiedzi, zioła prowansalskie, <clears throat> curry, przyprawa, papryka ostra mielona oraz kurkuma się też przyda. Czyli dużo świeżych przypraw oraz oliwa, która będzie po prostu potrzebna, żeby zrobić zalewę do tych warzyw, czyli będziemy używać jeszcze oliwy. Jak na moim kanale, czyli Superfoods. I chciałam Wam zaproponować warzywa z piekarnika w przyprawach w oliwie. Będziemy, słuchajcie, potrzebować aż tyle świeżych warzyw. Ja w tej chwili te wszystkie warzywa umyłam, obrałam i teraz trzeba będzie je pokroić w kostkę, zaraz zresztą zobaczycie. Także umyłam warzywa używając sody oczyszczonej i ciepłej wody. Oliwa przyda się do zrobienia marynaty, dużo świeżych przypraw. Miski będą potrzebne, deska do krojenia. Także słuchajcie, w tej chwili mam tutaj kalafiora i tego kalafiora sobie tutaj może będę kroiła właśnie na mniejsze części. No i tego kalafiora, słuchajcie, trzeba będzie jakoś obrać i razem z innymi warzywami je pokroić. <clears throat> Tym razem mamy żółtą paprykę. No i teraz te wszystkie warzywa tutaj sobie do takiej większej miski przerzucam. Teraz mamy też zieloną paprykę. Może tak ją pokroimy, zobaczymy, co jest w środku. No, trzeba to wyjąć, to wszystko. Papryka może być też zapiekana na przykład z ryżem, z kaszą. Można robić różne właśnie takie fajne rzeczy. Także słuchajcie. Ok, obieramy.
<clears throat> Proszę bardzo, z jednej strony, z drugiej strony. No i słuchajcie, i kroimy teraz na takie kawałeczki. Seler bardzo fajnie podbija smak z pieczonymi warzywami. To jest bardzo zdrowe warzywo, oczyszcza wątrobę, poprawia pracę jelit. Działa dobrze, korzystnie na przemianę materii w ziemniaki. Jest dużo tych ziemniaków. Słuchajcie, tu mam jeszcze papryczkę, mam czosnek, który też w całości wrzucę. No i papryczka jeszcze ostra, tak. Tam pokroimy. Tą ostrą paprykę też tutaj dodamy. <clears throat> Została cebula do pokrojenia. To też tak jak sobie tam lubicie w piórka, w kostkę. Kroimy cebulę. To teraz trzeba będzie zrobić marynatę do tych warzyw. I teraz tak, dodajemy oliwę. Tyle oliwy. Ok, i dodajemy teraz przyprawy do tej oliwy. Dodajemy przyprawy, które mamy właśnie, żeby zrobić taką marynatę i żeby później te... Tu mam kurkumę resztkową już. Zaraz jeszcze otworzę nową. Dodamy też czosnek niedźwiedzi. Dodamy też papryki ostrej. Dodamy też curry. Dodamy czosnek granulowany też do tego. Jest fajny smak, też go odkryłam. Także też czosnek granulowany. Dodamy kurkumy jeszcze świeżej, ponieważ tam było trochę mało. Kurkuma też jest zdrowa. No i trochę może zioła prowansalskiego też. No i takie będą właśnie. I tu mamy, słuchajcie, ten miks tych wszystkich warzyw. No i teraz jest, słuchajcie, dobrze to trochę wymieszać. <clears throat> Także musimy to wymieszać też. Robimy taką marynatę. Można też mięso, warzywa właśnie tutaj macerować. I teraz słuchajcie, te wszystkie warzywa, tego ziemniaka tutaj pokroiłam. Czy on jest już pokrojony, czy jest w kawałku? No właśnie nie wiem. Bo go tak dobrze nie skroiłam.
Tam duże kawałki zrobiłam coś. Wiecie, jak się człowiek spieszy, to tak zazwyczaj jest. No dobra, słuchajcie. Jakoś się tam upiecze w tym piekarniku. Mam nadzieję. Ups. No i teraz te wszystkie warzywa, słuchajcie, tutaj przerzucamy sobie do tej marynaty, tak. Tak, mamy już przerzucone. <clears throat> No i teraz słuchajcie, tu jeszcze trochę poleję z góry <clears throat> oliwą. <clears throat> No i teraz te warzywa trzeba wszystkie będzie wymieszać. <clears throat> No i teraz te wszystkie warzywa tutaj przykładam na brytfankę. No i one będą szły do piekarnika. Ok, zobaczcie, to tak wygląda. O, i teraz to wszystko trzeba tu zebrać. Tutaj jest oliwa, tu są jeszcze przyprawy. No i teraz jak mamy już, takie warzywa, to trzeba je trochę tak układać. O, zobaczcie, tak to wygląda. Jest to przepyszny miks warzyw <clears throat> w oliwie i z przyprawami. I teraz po prostu te wszystkie warzywa będę wkładała do piekarnika na 200 stopni. O, i takie warzywa, słuchajcie, wkładamy do piekarnika i pieczemy przez około godzinę. Także słuchajcie, to jest taki bardzo fajny super food, odcinek na moim